Dobry, z tej strony ludzie, a to jest dwunasty odcinek Shovel Knight. Powoli zbliżamy się do końca. Już niedługo będziemy mogli pójść do ostatniego epizodu tej gry. Lecz pozostał nam jeszcze ostatni boss Ordera of No Quartera. Jest to Tinker Knight, więc nie przedłużajmy, przejdźmy do gry. Dzień dobry. Więc tak, Tinker Knight to jest takim kurde inżynierem, który się lubi bawić, jak już widać, koła zębate, tasmociągi, nakręcane myszy, które się psują. Zapowiada się ubaw popachy, nie? Ja wiem, że będę się bawił doskonale. Oj, oj, nos mnie swędzi, to nie jest doskonała zabawa. Tak bardzo nie. Nie wiem, te myszy potrafią być niebezpieczne momentami. O, panie. O nie, mak, który strzela zębatkami tym razem. O nie. Do widzenia. Tutaj mamy parę niebezpiecznych skoków. Tutaj na górze możemy, kurde, przejść drogą cierpienia i obrywania, ale my mamy mieczyk, więc pójdziemy sobie dołem. Czerwona ryba? Nie, musiała to w końcu nastać. Ale na górze mamy parę skarbów, których oczywiście... O, to jest drabina. Których oczywiście nie omieszkam wziąć. Wziąć, wziąć... Chyba wziąć, tak, wziąć. Wziąć to mówią tylko kretyni. I źle krzyczy. Dzień dobry, doktor Wojna. Nie no, nie obrażajmy doktora Wojny już na początku, dobra, no. Kurde, nie obraża się doktora Wojny na moich odcinkach. Chyba że jest to T F. Kurde, może są tu widzowie, może są jacyś widzowie, którzy nie oglądają u mnie T F-a, a oglądają inne rzeczy. <laughs> Nadzieja, matką głupich. I potem nie będą wiedzieli, o co chodzi z doktorem Wojną, więc dla, dla tych widzów nie należy mówić o doktorze Wojnie podczas odcinka, po prostu. Najłatwiejsze rozwiązanie jest zawsze najlepsze. Tutaj mamy ducha. Dzień dobry, panie duszku. Tutaj mamy checkpoint i mamy parę kryształów, ale ten ostatni pozwól, że ominę. Tutaj mamy nowych przeciwników, którzy strzelają zębatkami, bo to nie tylko jest broń magów. I są to potężni przeciwnicy, oni chyba mają cztery H P, nazwijmy to. Oczywiście nasza wzmocniona łopata zadaje cztery, ale sprawdźmy. Raz, dwa, trzy, cztery, no. cztery, mówiłem. Nie fajnie. Tutaj możemy sobie wziąć skarb i postarać się nie zginąć. Ale muzyka tu też jest genialna. Taka pasująca po prostu, że tyle się dzieje. Taka radosna muzyczka, taka przyspieszona, taka ła. Co mamy po prawej? A, po prawej jest skarb. Nie omieszkam skorzystać. A, taki skarb. No dobra. Takie skarby też się muszą trafiać. Też ja mam nożyk, też mogę przelecieć. Nie muszę iść górą i dołem. Dzień dobry, panie rycerzu, pozwól, że pan ominę. Ponieważ tutaj coś jest.
Tutaj jest czysty pokaz skilla! Skill! <laughs> Dobra, jestem głupi. Cześć, Chester. Idealnie, trzy tysiące. Na to mnie stać. Dawaj. Więc mamy tutaj taki wózek, który jeździ. Tylko nie jestem do końca pewien, jak on działa, ale dobra, przejedźmy się. Aaaa, roller coaster, kurwa. <laughs> Szczerze mówiąc, ten przedmiot, który te, teraz dostaliśmy, on się przydaje tylko w jednym miejscu. I to było właśnie tutaj. Naprawdę, twórcy mogliby zrobić fajne takie pojedyncze właśnie skakanie po platformach gdzieś, gdzie wózek by pasował idealnie, ale nie wiem, ja takiego miejsca jeszcze nie znalazłem. Oj, oberwie mi się, nie, jednak nie. Dawaj. Dawaj mi to, moja ryba. No to idziemy jak burza, nie powiem. Tutaj mamy skarb. Tam mamy lepszy skarb. Tylko delikatny skok i dash. Whee! To mi się podoba. Tutaj mamy, nie wiem, te słupy od fryzjerów. Oni zawsze tam mieli w innych krajach, w bajkach było, że mieli takie czerwono-białe, co się kręciło u fryzjera przed wejściem. Czemu akurat takie, nie wiem. Może jakaś tradycja, cholera wie, może McDonald's. <laughs> Co? Nie wiem, jak już chcę mówić, to może chociaż sensem, co? Byłoby miło. W sumie. Jebie wasze platformy, nie chce mi się czekać. Dzień dobry. Nie chce mi się czekać. Nie chce mi się czekać. To się nazywa lenistwo. Level hard. Tutaj są kolejni magowie e, zębatek, którzy, których już nie ma. Byli, ale się zmyli, wiecie jak jest. Dobra, to był piękny parkour. Tutaj mamy wędkę, prawie, za, prawie oberwałem. Nie to. Wędka. Gdzie jest wędka? Okej. Okay. Złowimy coś fajnego. Okazję. No, ryba też jest dobra. Cyk. Pięknie. I muzyczny papier. Dawaj mi go. Dawaj. Au. Aha, fajny skarb. Pamiętałem, że coś tu było, ale zapomniałem, że to było złe. Dobra. Do widzenia. Co się z wami będzie pierdolił? Na pewno nie. Do widzenia. Tutaj coś jest? Nic. Okej. I teraz mamy wspinaczkę. O mój Boże, autoscrolling. Przepaść nieubłagalnie podnosi się i, i chce nas zabić. O nie. Co ja teraz zrobię? Może po prostu zacznę spierdalać. No myślę, że to może być dobry pomysł.
No, muszę przyznać, że ucieczka dobrze mi idzie. Może poczekam chwilę. No to się naczekałem. Tutaj mamy nagrodę. Dobra, to już jest końcówka, spokojnie. To już jest końcówka, nie panikujmy. Bez paniki, to jest koniec. O panie, umrę! Żartuję, ja nie umieram, bo to jest koniec, mówiłem. Dobrze pamiętałem. Tyk, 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 tak. Tyk. Mięcho ze ściany. Nawiązanie do Castlevanii. A oto boss. A, czy to ty robiłeś ten cały hałas? Nie mogę się skupić. Mam tyle pracy do zrobienia. Po prostu pracuj i daj mi przejść, ma mały przyjacielu. O, wielkie słowa. Mały człowiek. Pokażę ci jedną rzecz lub dwie. No dawaj, mały typku. I oto najtrudniejszy boss w grze. Jest to Tinker Knight. Jak, niestety jestem tylko inżynierem, a jak wiecie, inżynierowie i magistry mają ciężko w życiu, więc on sobie też nie radzi. Dobra, to był najgłupszy żart w mojej karierze YouTube'a. Nawet ja sam go nie rozumiem, okej? Ja sam go nie rozumiem, nie wiem, co ja chciałem powiedzieć. Więc tak. Jest to łatwy boss, o nie, Rage. Wkurzył się. No. No nie była to trudna walka, muszę przyznać. Ale, ale. On nie odpuszcza, powiedział. Zminimalizowałem grę. Nie wiem, jak to wpłynie na nagranie, więc szybkie synchronizacje dla wszelki wypadek. Opcie, wejdź, wyjdź, resume, wejdź. Okej. Tak dla pewności. Okej? Takie ogarniające synchronizację. Gra mi się zminimalizowała. Nie wiem, jak to wpłynie na nagranie, czy nagrywało dalej, czy nie. Czy była stop klatka, kurde. Może się czegoś nauczę. Więc tak, druga forma ma tylko jedno miejsce, w którym można zaatakować. Jak myślicie, jakie to jest? W sumie wolę mieczyk. Czemu wolę mieczyk? Ponieważ... Ponieważ to. Dwa, trzy, pięć, sześć, siedem. O mój Boże, ale ten boss jest trudny. <laughs> Tak, miał być tak fajnie. Pio, kurwa. Popsułeś mi tak piękne zagranie, a byłby krótki odcinek, ale nie. Ludzie musiał to spieprzyć. Dobra, po prostu rozwalmy go po staremu, co? dziewięć minut. Okej. A czy... Nie, spoko. To jest dobra długość odcinka, naprawdę. Na pewno wam się to podoba. Uff. No. No to co? Czas na kolejny sen, nie zgadnę. A, i pozwólcie, że sobie zmienię przedmiot na pewien taki fajny. Ponieważ to jest jedyne miejsce, w którym kocham tego używać. O nie, Shield Knight, co ja teraz zrobię? Spokojnie uratuję cię. Mam nadzieję. Uratuj ją, o nie.
O nie, ta gra jest taka trudna. O nie, wilki, muszę klejnoty pozbierać. Dajcie mi spokój! Ta gra taka trudna. O nie, wilk, czekaj! Muszę go zabić. Nie! God damn it! Wilk przeżył. To tak nie może być. I tak oto mamy ostatni posiłek. I w ten oto sposób wieża przeznaczenia. Muzyczka się zmieniła na bardziej dramatyczną. Ale my musimy parę rzeczy pozałatwiać w mieście. Kupi. Możemy. Ponieważ teraz czas ogarnąć ostatnie rzeczy. Oddamy mu parę muzycznych sheetów. Pójdziemy sobie zjeść. Jak wiemy, mamy, manę mamy maksymalną. Więc już nic nie zrobimy. Pójdziemy sobie jeszcze kupić zbroję. I tyle. Nic więcej już kupować w tej grze nie mogę, niestety. Znaczy mogę jeszcze jeden ichor od ten, żeby mieć więcej buffów od ryby. A w sumie dobra, mamy czas. Odcinki mają trwać piętnaście minut mniej, mniej więcej, więc postarajmy się, żeby tak było. Zejdźmy na dół. Dawaj mi ichora. Dziękuję. No teraz jak spotkamy jakąś rybę, to będziemy mieli buffa. O nie, pan od żartów, proszę iść. No ja to wypiłem, ja pierdolę. O, tu mamy katapultę, którą możemy sobie skrócić dystans. Oj, muzyczny papier, ojej, oj. Ćwiczę trajektorię. Powinna ten... Powin... Ten... Trajektoria powinna być stąd do kolejnego miasta. Okej. Upewnij się, że wszystko... A nie, już wszystko mam, okej. Ostatnia zbroja. Dobra. Teraz tylko zamieniamy na czarną i możemy iść. Wiecie co, podobałoby mi się to, gdyby na przykład to jest czarna, prawda? To gdybyśmy brali tą czarną zbroję, to ona by się zamieniała na niebieską, że tak zamieniamy je. To by było fajne moim zdaniem. Taki, taki smaczek dodatkowy, nie? Ale może za dużo wymagam od tej gry. <laughs> Więc mam nadzieję... Kurwa, to było najlepsze pożegnanie w moim życiu. Więc to by było na tyle. Następnym razem odwiedzimy wieżę przeznaczenia wejście. Co tam czeka? Czy uratujemy Shield Knight ostatecznie? Czy Shield Knight jeszcze żyje? Czy pokonamy Order of No Quarter? I czy przeżyjemy? To przy tego wszystkiego dowiemy się w następnych odcinkach. A tymczasem zauważyłem, że pod wieżą przeznaczenia jest kurwa jakaś przepaść, kosmos? Co to kurwa jest? Nieważne, mam nadzieję, że wam się podobało. Ja się z wami żegnam. Narka.